Byliśmy ze szkoły Zelwerowicza. To była zresztą jedyna przed wojną szkoła teatralna, aktorska. I pamiętam, nas zaczęliśmy dwadzieścia sześć osób, a skończyło nas pięć. Wykłady mieliśmy wieczorem, to znaczy po południu i obowiązkowo dwa razy w tygodniu, środa i niedzielę, do teatru. Ja się od dziecka interesowałam medycyną i chciałam studiować medycynę, tylko nie stać było. Wybrałam studia, które mnie specjalnie nie interesowały. Wyższa Szkoła Handlowa w Krakowie. I skończyłam pierwszy rok. Na drugim roku byłam na Sylwestrze w Nowym Sączu. I koledzy moi mówi, co ty, dlaczego ty nie, nie studiujesz w szkole teatralnej? Ja mówię, nie znam żadnej. Jest w Warszawie jedna szkoła, my załatwimy i przyślemy ci prospekty i spróbuj. Nie wiedziałam, jak się gra w filmie. Materiałów mi nie pokazywano. Reżyser powiedział, że ponieważ pierwszy film, może mi się coś nie spodobać, mogę zacząć inaczej grać. I materiał zobaczyłam dopiero na premierze i dlatego to był pierw, pierwsza nauka. Ja jestem w znakomitym teatrze w tej chwili, na etacie, co jest zabawne w moim wieku. To jest u Grzegorza Jarzyny. Jeśli chodzi o Grzegorza Temasłowskiego, to z nim się też bardzo ciekawie pracuje, bo Służka się genialnie przejechała po wszystkich wadach, po Polsce się przejechała. To zrobiło wstrząsające wrażenie w Moskwie, jak graliśmy. Mówią, jak to jest możliwe, żeby o własnym kraju <laughs> tak źle mówić. Z filmowych reżyserów najciekawsza jest Kędzierzawska. Wszystkie filmy są o ludziach niekochanych, o dzieciach niekochanych. Ja jeszcze w czasie kręcenia mówię do Doroty, mówię, słuchaj, kto będzie starą babę oglądał? To tylko mają śliczne dziewczyny. A ja mówię, no może pies uratuje. No ciekawe są bardzo.
Mhm.
Lubię z takimi reżyserami pracować. Pamiętam, Dejmek nie odzywał się słowem, siedział. Trzeba było proponować. Trzeba było grać. I ja miałam monolog. On kiwa, nie. Mówię, nie wiem. On mówi wreszcie, pamięta pani ołtarz Wita Stwosza? No oczywiście. A pamięta pani, jak rękę, ręce trzyma Matka Boska? Tak. To proszę tak grać. To są takie e, trudne uwagi, ale właściwie znakomite uwagi. Mhm. Bardzo lubię to, co robię, tylko że już mam kłopoty z, z siłą, z wytrzymałością.